Dzisiaj po raz pierwszy w historii Służba Więzienna obchodzi swoje święto oraz promuje swoich oficerów w miejscu tak szczególnym dla każdego Polaka. W miejscu, gdzie słowa Bóg, honor, ojczyzna, tak ważne dla każdego z nas, mają wyjątkowy wymiar i wymowę. Na placu marszałka Józefa Piłsudskiego, przed grobem nieznanego żołnierza. Wydarzenie to inauguruje stulecie istnienia Służby Więziennej w strukturach bezpieczeństwa państwa.
Dziękuję. Dziękuję za wierną służbę dla Rzeczypospolitej. Dziękuję za wierną służbę dla polskiego społeczeństwa. Dziękuję Państwu za niesienie bezpieczeństwa nam wszystkim.
Służba więzienna jest formacją, bez której trudno wyobrazić sobie funkcjonowanie współczesnego państwa prawa. To ciężka praca i wielka odpowiedzialność wobec społeczeństwa.
To wielki zaszczyt dla mnie i honor, że mogę dziś uczestniczyć w tej uroczystości, uroczystości, która nawiązuje do pięknej tradycji, stuletniej już tradycji polskiej służby, służby na rzecz bezpieczeństwa.
Codziennie blisko 30 tysięcy funkcjonariuszy i pracowników cywilnych Służby Więziennej pełni trudną, odpowiedzialną, często niebezpieczną służbę, zapewniając porządek w aresztach śledczych i zakładach karnych.
I chciałem złożyć życzenia wszystkim funkcjonariuszom Służby Więziennej, wszystkim pracownikom Służby Więziennej, Państwa rodzinom, bliskim i przyjaciołom. Wszystkiego dobrego.